Witam kochani serdecznie, Mateusz Kasny z tej strony. Chciałbym Was zaprosić na najpiękniejszą plażę koło Trogiru. To jest wyspa Okrug Górny i tam spędzałem swoje trzytygodniowe wakacje. Pojechałem tam autem, polecam serdecznie z dzieciakami, jeżeli macie małe dzieciaczki i duże, wieczorem imprezy, rano pełno atrakcji na plaży, zjeżdżalnie, dmuchańce, pełno różnych atrakcji, po prostu można iść sobie coś zjeść. Piękna plaża usypana z małych kamyszków. Trzeba znaleźć takie odpowiednie miejsce, bo gdzieniegdzie są duże kamyszki, w niektórych miejscach są małe kamyszki. My teraz zjeżdżamy ze sklepu Tomi, który jest na samej górze koło kościoła, a tu kierujemy się do plaży. Ja tutaj niedaleko spałem i wszystkim serdecznie. No i oczywiście no, droga do Chorwacji nie była za ciekawa, no ale cóż, nie, trzeba to wszystko przezwyciężyć. A my się na dole zbliżamy, tu jest przystanek autobusowy zaraz po prawej stronie i tu można z Trogiru spokojnie też dopłynąć, ale można też dojechać. Uber kosztuje około 6 euro za samochód, więc spokojnie można też dojechać z Trogiru. Tu już widzimy tą niebiańską plażę, wakacje w pełni. No co kochani, powiem Wam tak, nie? Jeżeli kiedyś się wybieracie, Okrug Górny, Okrug Dorny to jest taka wyspa, do której prowadzą dwa mosty bezpośrednio z Trogiru, więc nie płyniemy żadnym statkiem, nie trzeba nic płacić. Po prostu sobie wjeżdżamy i tu się po prostu relaksujemy. Więc jeżeli ktoś z Was będzie się wybierał, to piszcie sobie w necie. Przepiękna plaża w Chorwacji, najlepsza, polecam, polecam, coś niesamowitego. A Trogir sam w sobie jest to jedno z najpiękniejszych miast w Chorwacji, zachowane w idealnym stanie, baszta, można sobie pozwiedzać, tymi alejkami pochodzić, coś pięknego. Tu mamy sklepy, biura podróży, a tu już się zaczyna ta niebiańska plaża, port, z której codziennie rejsują statki i można spokojnie sobie popłynąć w każde miejsce, które będziemy tylko sobie wymarzyć. Są na wyspy, na plaże, na dzikie plaże, na plaże nudystów, gangbangi oraz różnego innego rodzaju przyjemności. I tak to tutaj wygląda. Tu się zaczynają już kusidła po prawej, bankomaty. Tutaj kupiłem upominki, magnesy oraz wędkę do łowienia. Jedziemy o godzinie 9, więc teraz tak naprawdę zaopatrzenie przyjeżdża do tych wszystkich marketów, a po lewej już się ludzie plażują, już że tak można powiedzieć, już się rozstawiają na tej plaży. Trzeba przyjść wcześniej, bo ta plaża nie jest zbytnio szeroka, więc nie znajdziemy na niej dużo miejsca, co jest chyba jedynym mankamentem. Są toalety rozstawione co około, myślę, 100 metrów, prysznice. Tutaj po prawej będziemy mieli zaraz piekarnię, w której można kupić pieczywo, ale osobiście chodziłem do sklepu Tomi, ponieważ było tam, o tutaj po prawej, było tam dużo, dużo taniej. Tutaj następne kusidła, tutaj mamy sklep Tomi. Za chwileczkę.
I ja tam robiłem zakupy. Kupowałem wódeczkę i chlebek do przepicia. A po lewej mamy pas gastronomii, różne knajpki. Można sobie było wypić drineczka, zjeść pizzę, burgera, lody, co tylko dusza zapragnie. Wieczorem odbywały się tu imprezy, tańce, pokazy różnego rodzaju. Tu mamy wzdłuż parking, jak widzicie po lewej. Można sobie spokojnie zaparkować autkiem. Parking to jest chyba 2,50 euro za godzinę, czyli około 10 zł. No tak to wygląda w nadmorskich kurortach. A teraz będziemy się zbliżać dalej. O, tu mamy taki główny sklep na plaży Tomi i wszyscy się w nim zaopatrzali. Zaopatrywali oczywiście. Tak, tak, możecie sobie tutaj kupić pełno fajnych rzeczy. No i co, no polecam wszystkim i oczywiście jeżeli Wam się filmik podoba, możecie obejrzeć go do końca. Zobaczycie, jak ta plaża wygląda, ta droga tutaj. Zapraszam do... O, tu mamy następny, ale w tym sklepie nie kupowałem, nie byłem nigdy w tym sklepie, nie wiem dlaczego. Zapraszam do subskrypcji, komentowania. No i co? Do zobaczenia na innych filmach. A ja Was zapraszam w podróż po wyspie Okrug Górny. Pozdrawiam, łapa, hej!